Przez jeden dzień nie było filmu na kanale o hejterce i przez ten czas wydarzyło się tyle rzeczy, że to jest po prostu szok. Hejterka prawie dostała bana, otworzyła kanał na YouTubie, zrobiła aktualizację do gry, napisała do mnie wiadomość i wiele, wiele więcej. Więc koniecznie oglądajcie ten film do końca, bo jest naprawdę mega grubo. Jeszcze w życiu nie miałem aż takiej sytuacji, aby ktoś aż tak mnie nienawidził i chciał mnie zniszczyć. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to na szybko powiem, że teraz w prawym górnym rogu macie playlistę z filmami o hejterce, to jest trzeci film o niej i mam jakąś hejterkę, która w ogóle zostawiła w windzie w moim bloku jakieś liściki dla mnie i tam mnie wyzywała, podała swój nick w Robloxie, a teraz ona mnie właśnie gnębi w Roblox i próbuje mi przeszkadzać w nagrywaniu. Wychodzi jej to znakomicie, coraz lepiej w ogóle, nie mogę nagrywać, mówi mi też, że stanie się coś złego, jeśli za 7 dni nie usunę wszystkich swoich filmów z kanału. Ogólnie mnie nienawidzi i chce się mnie pozbyć. I żeby poznać całą historię, to naprawdę musicie obejrzeć te inne filmy, które są na tamtej playliście, bo bardzo warto. A teraz przejdźmy do tego, co się zmieniło. Dobra, słuchajcie, postaram się to robić po kolei, ale to nie jest takie proste, ponieważ jest naprawdę mnóstwo rzeczy. Po pierwsze w ogóle, na ostatnim filmie skończyliśmy na tym, że napisałem wiadomość do mojej hejterki. Proszę powiedz, kim jesteś. Poprosiłem ją, a ona dopiero po jakimś tam, no w sumie na kolejny dzień, tylko że ja napisałem do niej wieczorem, ona napisała do mnie dosyć późno, bo w południe. Nie odpowiedziała na moje pytanie, tylko odpisała mi tak: przez ciebie prawie mnie zbanowali, dostałam ostrzeżenie, przestań o mnie nagrywać i masz jeszcze 6 dni, żeby usunąć wszystkie filmy. Czajcie? Czyli ona dostała jakieś ostrzeżenie, słuchajcie, i właśnie o co tutaj chodzi? Ona prawie dostała bana, dosłownie już jej mega niedużo brakuje, żeby dostała bana na Robloxie. A to dlaczego? Już wam pokazuję. Weźmy sobie teraz na konto tej hejterki, ona była 7 minut temu aktywna, okej. Więc tak, to jest jej konto i teraz zobaczcie, patrzcie na jej skina. Widzicie, że coś się zmieniło? Wcześniej ona miała takiego skina, jak wam się teraz wyświetla. Miała koszulkę po prostu z moją jakby twarzą przekreśloną po prostu. Taka hejterska koszulka stworzona przez nią samą, ale słuchajcie, ona została usunięta. Teraz tej koszulki nie ma, ponieważ ona była niezgodna z zasadami Robloxa i Roblox usunął tą koszulkę oraz dał ostrzeżenie tej hejterce, więc teraz ta hejterka zamiast koszulki hejterskiej ma taką jakąś zwykłą, czarną koszulkę, po prostu jakąś taką, co nie? I ta hejterka napisała mi, że dostała ostrzeżenie za to i prawie dostała bana, więc słuchajcie, naprawdę mega robota, brawo dla was, naprawdę biję wam brawo, bo to dzięki wam, prawdopodobnie dzięki temu, że właśnie zgłaszaliście tą hejterkę, że zgłaszaliście grę, profil, koszulkę, po prostu wszystko, koszulka została zbanowana, więc to jest nasz wspólny sukces, słuchajcie, udało nam się, bardzo wam dziękuję, że i ja, i wy zgłaszaliście po prostu. Hejterka jest naprawdę bardzo blisko bana, ponieważ jeżeli jeszcze raz albo dwa zrobi coś słabego, po prostu coś takiego, co jest niezgodne z zasadami, to zostanie zbanowane jej konto. I właśnie a propos tego, bo mówiłem wam, że 7 minut temu ona była aktywna, co nie? I teraz tak, sytuacja wygląda w ten sposób, że ta hejterka, mniej więcej ma pewną teorię, słuchajcie, to jest taka moja teoria, że ta hejterka musi mieć minimum 18 lat, ponieważ ona jest po prostu cały czas aktywna na Robloxie, a jak wiemy, no teraz nie ma już wakacji, jest rok szkolny, co nie? Teraz normalnie chodzimy do szkoły, każdy z nas chodzi, słuchajcie, do szkoły, a ona w ciągu dnia, dosłownie w nocy, Po południu, przed południem, rano, ona jest cały czas aktywna na Robloxie, praktycznie cały czas. Jeżeli już nie jest aktywna, to trwa to maksymalnie pół godziny i ona znowu jest na Robloxie, co nie? Więc ona cały czas po prostu jest aktywna, więc ona, nie wiem, nie chodzi do szkoły, że słuchajcie, że jest cały czas aktywna na Robloxie. Żeby nie chodzić do szkoły, to musi mieć minimum 18 lat, więc po prostu prawdopodobnie właśnie ma minimum 18 lat ta hejterka, ponieważ ona nie chodzi do szkoły i jest cały czas aktywna na Robloxie. I to nie jest tak, że ona jest aktywna tam po prostu na stronie, że sobie włączyła i poszła, tylko ona naprawdę jest aktywna, ponieważ ona raz jest w grze, raz jest na stronie, raz coś tam, więc ona naprawdę jest aktywna na tym Robloxie, więc nie wiem, czy ona, słuchajcie, nie chodzi do szkoły albo do pracy w ogóle, bo jeżeli ma 18 lat, to powinna też pracować przynajmniej, co nie? A ona nawet nie pracuje. Nie wiem, o co chodzi, słuchajcie, nie mam pojęcia, ale moim zdaniem hejterka musi mieć minimum 18 lat. Może ona nie pracuje i się w życiu zajmuje hejtowaniem innych i uprzykrzaniem mi życia po prostu. Nie wiem, ale to jest taka moja teoria. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, a propos właśnie waszych komentarzy, bo za chwilę pokażę wam nowy update w grze tej hejterki, który jest w ogóle mega mocny. Mamy bardzo mocny sekret. Ten update w ogóle wyszedł dosłownie przed chwilą. Dlatego też nagrywam ten odcinek, bo jest godzina 22, a update wyszedł chyba, nie wiem, 20 minut temu, jakoś tak. I słuchajcie, osoby, które mi pomagają z tą hejterką, właśnie powiedziały mi, że jest nowy update i są naprawdę, słuchajcie, mocne sekrety. Dodatkowo w tym update'cie dowiedzieliśmy się, że hejterka otworzyła kanał, ale zanim wam to pokażę, to chciałbym przeczytać wasze komentarze, ponieważ to już będzie taki klasyczek, że słuchajcie, będę czytał wasze komentarze z radami po prostu, co mam robić z tą hejterką. Ostatnio właśnie czytałem i teraz pod ostatnim filmem też będę czytał. Więc jeżeli chcecie być na kolejnym filmie, to słuchajcie, jeżeli macie dla mnie jakąś radę albo chcecie mnie przynajmniej wesprzeć, to napiszcie komentarz, słuchajcie, pod tym filmem i w kolejnym filmie prawdopodobnie właśnie będę sprawdzał wasze komentarze. Teraz tak, pierwszy komentarz. Ona twój kanał chce przejąć, łapka w górę, żeby widział, słuchajcie. I teraz tak, czy to jest prawda, że hejterka chce przejąć mój kanał? Moim zdaniem nie do końca, ponieważ ona chce, żebym usunął wszystkie filmy, więc po co w sumie jej by był mój kanał? Na razie nic nie powiedziała takiego, żeby jej oddał kanał czy przejął, ona po prostu chce się mnie pozbyć. Ona raczej nie chce mojego kanału, po prostu chce, żeby mnie nie było na YouTubie i tyle. Więc to jest ciekawa teoria, nie mówię, że to nie jest prawda, ale póki co ta hejterka nic takiego nie mówiła, więc raczej na razie to odrzucam. A na milion subów pokażesz twarz i będziesz nagrywać z twarzą. Kto chce, łapka w górę. Mogę nad tym pomyśleć, ale nic nie obiecuję. A jeżeli już teraz chcecie zobaczyć moją twarz, to nie na filmach, ale na Instagramie możecie zauważyć. Więc tam do Instagrama macie link w opisie. Kolejny komentarz. Ercio, teraz mam teorię. Hejterka Ercia i Obserwator 01. Bo jeżeli ktoś nie wie, to też wcześniej był Obserwator Podłoga 01, który też, słuchajcie, mnie prześladował i ogólnie zgłosiłem go na policję i tak dalej. Obserwator ma teraz tą konsekwencję, to tak tłumaczę dla nowych widzów, bo ci starsi na pewno wiedzą. Oni się mogą znać i oboje cię nie lubią. A przez to, że obserwatora zgłosiłeś na policję, to obserwator poprosił tą hejterkę Ercia, żeby ona cię prześladowała. I powiedział, gdzie ty mieszkasz. No tak, bo obserwator wiedział, gdzie mieszkam. To moja teoria. Okej, to jest bardzo ciekawa teoria i moim zdaniem tutaj, słuchajcie, możecie mieć rację. Uważam, że to może być prawda. Tylko nie wiem, czy ten obserwator nie bałby się, słuchajcie, dalej mi tutaj przeszkadzać, bo on naprawdę miał spore konsekwencje po prostu z tego, że mnie tak że mi tak dokuczał i tak dalej. Więc nie wiem, czy to jest on, ale to jest bardzo możliwe, że faktycznie tak było, że hejterka, Ercia i obserwator w ogóle współpracują. No to by było mega mocne, gdyby to była prawda. Ercio, mam teorię o hejterce. Hejterka może jest kimś ze znajomych albo z rodziny obserwatora i obserwator powiedział hejterce, gdzie mieszkasz. Hejterka mści się na tobie za obserwatora, to moja teoria. Pamiętaj, co by ci się złego działo z hejterką, zgłaszaj to na policję i masz zawsze mnie i innych twoich widzów i fanów. Będziemy cię zawsze wspierać. Dziękuję, wiem, że mnie będziecie wspierać i ja będę wspierał was, wy będziecie wspierać mnie, słuchajcie. I jest wszystko super. I teraz tak, bardzo dużo osób z was właśnie pisze o tym obserwatorze, więc uważam, że to może być prawda. Słuchajcie, muszę się zagłębić w ten temat i muszę się dowiedzieć, czy ten obserwator przypadkiem nie ma czegoś wspólnego z tą hejterką. Ercio, jak na razie nie przejmuj się bardzo nią, dopiero jak przesadzi, czyli na przykład powie adres i tym podobne, to wtedy możesz zacząć działać. Pamiętaj, że masz nas, czyli twoich widzów. Okej, tylko słuchajcie, ona już zna mój adres. Pamiętajcie o tym, że ona mi wysłała te listy, które były w windzie, więc ona na milion procent wie minimalnie, w jakim bloku mieszkam. To jest najmniej, co może wiedzieć, a być może nawet wie, w jakim mieszkaniu. No nie wiem, słuchajcie, jeżeli nie napiszę mojego adresu, to raczej chyba tego nie mogę zgłosić. Nie wiem, zobaczymy. Ercio, bo w tej strasznej wersji tej gry obok kominka, gdzie się rodzimy, jest napisane zniszczę Ercia. Okej, i właśnie, to jest jeden z sekretów, który został dodany, słuchajcie, w tej grze hejterki, więc dobra, pokazuję wam to, przechodzimy do gry. I teraz, słuchajcie, zaczyna się najciekawsze, ponieważ wchodzimy do gry tej hejterki. Ona jest aktywna, widzicie? 7 minut nie była aktywna i nagle jest na Robloxie i zakładam, że teraz będzie z godziny aktywna, później znowu na kilka minut jej nie będzie i za chwilę znowu będzie. Ona jest dosłownie cały czas. Dobra, aktualnie gra 5 graczy w tą grę hejterki, tą straszną wersję, ponieważ słuchajcie, no jest późno w nocy, jest godzina 22, prawie 23. To więc słuchajcie, jestem jednym z pierwszych, którzy po prostu sprawdzają ten nowy update, co nie? Okej, jestem jedyny na tym normalnym serwerze i teraz tak, jeżeli ktoś nie wie, to to jest ta gra hejterki zwykła, co nie? I teraz tak, w tej zwykłej grze hejterki jest jedyny sekret, znaczy jest kilka sekretów, bo są jumpscary ogólnie w losowych miejscach i tak dalej, i tak dalej, ale jest jeden taki mocny sekret, który nas przekierowuje do innej gry. I ta gra, do której nas przekierowuje, jest to straszniejsza wersja właśnie tej gry. I ta straszniejsza wersja ma już naprawdę bardzo dużo sekretów. Jeszcze teraz zostały dodane nowe. Żeby się dostać na tą straszną wersję gry, musimy sobie pójść w to miejsce, gdzie jest to jeziorko, a tutaj mamy, słuchajcie, barierki. Musimy sobie stanąć w okolicach tych barierek na chwilę i od razu nas teleportuje do kolejnej gry. I teraz tak, słuchajcie, wcześniej nie było pewnych rzeczy na tej grze. Po pierwsze, mamy, słuchajcie, taki napis: zniszczę Ercia. I to jest to, o czym tamta osoba wpisała w komentarzach. Kolejny napis jest, słuchajcie, tutaj. Team Hejterka, widzicie ten napis? On jest mało widoczny, bo ta gra jest cała czarno-biała, po prostu szara jest. Tutaj jest napis Team Hejterka, pan montażysta może trochę zbliżyć, bo nie wiem, czy będzie widać. Więc zostały dodane dwa nowe napisy i o tym mi pisaliście, słuchajcie, w komentarzach, ale wiem, czego nie odkryliście jeszcze. I to akurat było dodane wcześniej, jeszcze nie w tym update'cie. Co jest? Dołączyło mi tu nagle z pełno osób. Dobra, napiszę widzom, że nagrywam, żeby się ucieszyli. Teraz tak, słuchajcie, nie napisaliście mi o tym, ale ktoś to odnalazł, że w tym kominku, tutaj w tym startowym domu jest moja głowa. Zobaczcie, normalnie w tym kominku jest moja głowa. To jest nienormalne, naprawdę, muszę się zresetować, bo stąd się nie da wyjść teraz. Więc jest parę sekretów, których jeszcze, słuchajcie, Nie odkryliście, ja też nie odkryłem, bo ja też tutaj ogólnie szukam tych sekretów, więc nie udało nam się tego odkryć. Chyba jedna osoba tylko odkryła tą głowę w kominku, a słuchajcie, nie wiadomo ile jest jeszcze takich sekretów, które są nieodkryte, prawda? Dobra, ale teraz co zostało dodane w tym update'cie, w tym, który został dodany jakieś 15 minut temu, słuchajcie. Po pierwsze, został dodany licznik, który aktualnie pokazuje 7 dni, 18 godzin, 0 minut i 50 sekund. I teraz tak, słuchajcie, co może oznaczać ten licznik? Możemy się domyślać, bo nie ma powiedziane, ale możemy się domyślać. Ta hejterka powiedziała, że mam tylko 7 dni, aby usunąć wszystkie filmy na moim kanale i zniknąć totalnie z YouTube'a. Więc całkiem możliwe, że ten licznik jest, słuchajcie, właśnie odlicza do tego, aż ja mam zniknąć z YouTube'a. I teraz tak, ja słuchajcie, tak jak wam mówiłem, nie zamierzam absolutnie usuwać żadnych filmów i tak dalej, i tak dalej. Nie będę nic tutaj usuwał, nie będę odchodził z YouTube'a, a już na pewno nie przez jakąś głupią hejterkę, prawda? Dlatego ciekawe jest to, co się stanie, kiedy ten licznik sięgnie, słuchajcie, zera. Obawiam się, że może być to coś przerażającego. Słuchajcie, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nic was po prostu nie ominęło. Musimy poczekać jeszcze 7 dni, aby odkryć, co się stanie, kiedy ten licznik po prostu sięgnie zera. To jest mega ciekawe, więc będziemy musieli po prostu doczekać. Dobra, słuchajcie, idziemy. Tutaj są te tabliczki ogólnie. Na poprzednim odcinku wam pokazywałem, co się stanie, kiedy dojdziemy na koniec tych tabliczek, po prostu zginiemy. A tutaj mamy ślady butów i rozwalony most. Kiedy wpadniemy, słuchajcie, tutaj do wody, idziemy po prostu za tymi śladami, to tutaj na moście mamy po prostu przycisk, co nie? Mamy ogólnie odbite ręce, tak jak widzicie tutaj, są normalnie odbite ręce i na jedną z tych rąk możemy kliknąć. Kiedy klikniemy, teleportuje nas do innej gry. I teraz tak, pierwsze co zostało dodane w tym update'cie, słuchajcie, latarka. Mamy latarkę i tutaj mamy, no i mamy po prostu te korytarze. I w tych korytarzach też się zmieniło naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Słuchajcie, idziemy sobie w miejsce, to idzie się ogólnie w ten sposób. Tutaj w lewo, trochę prosto i teraz w prawo. I tutaj jest miejsce, w którym są, słuchajcie, jest to pomieszczenie, które jest zabite deskami. Pewnie wcześniej widzieliście, bo pokazywałem na filmie. Chodzi o to tutaj pomieszczenie. Tu jest jakieś pomieszczenie i wcześniej to pomieszczenie wyglądało w ten sposób, że ja, słuchajcie, sobie tutaj stałem z jakąś straszną twarzą, a tutaj, słuchajcie, była lina. Teraz się zmieniło i teraz to ja wiszę na tej linie za nogę po prostu jestem tutaj, wiecie, powieszony do góry nogami. I teraz tak, wcześniej nie dało się wejść do tego pomieszczenia w żaden sposób, ale teraz jest, słuchajcie, na to pewien sposób, ponieważ tutaj była tablica, która była pusta, a teraz mamy na niej jakieś trzy kartki, na które możemy kliknąć. I teraz tak, możemy kliknąć na nie, a właściwie to musimy na nie kliknąć tylko w odpowiedniej kolejności. I kiedy klikniemy na nie w odpowiedniej kolejności, to te deski nam po prostu się rozwalą, znikną. I teraz tak, odpowiednia kolejność to jest taka: środkowa kartka, lewa kartka, prawa kartka, czyli druga, pierwsza, trzecia. Kiedy tak klikniemy, deski nam znikają. Jak widzicie, po prostu się rozwaliły i możemy teraz wejść do środka. Co my tutaj mamy w środku? Mamy na pewno, słuchajcie, mnie, który wisi do góry nogami, tak jak wam pokazywałem, z tą straszną twarzą. Ale czego nie było wcześniej? Tutaj wcześniej była ściana, a teraz mamy w tym nowym update'cie Hejterkę, która sobie stoi tutaj przy komputerze i na komputerze jest, słuchajcie, napis usuń kanał i ona to klika. Tutaj obok leży nóż na biurku, ale to jest nieważne, słuchajcie. Sekret polega na tym, że tutaj możemy sobie nacisnąć na ten guzik usuń kanał, tylko musimy dobrze, słuchajcie, wycelować. O, tutaj, jak widzicie, możemy nacisnąć na to. Prawdopodobnie chodzi o to, że ona wtedy usuwa po prostu mój kanał i my to możemy zrobić. Możemy niby usunąć mój kanał, bo to oczywiście nie jest prawdziwe, że tak udajemy, że usuwamy mój kanał, więc ja to, słuchajcie, klikam i teraz następnęło w kolejne dziwne miejsce. Mamy tu jakąś historyjkę i tutaj jestem ja, załamany totalnie, ręce rozłożone, twarz w ogóle płacząca, jakiś straszny cień w ogóle. Słuchajcie, mega tutaj straszne światło jest i to wszystko. Nie, mój kanał, tak mówię, co nie? I teraz tak, to jest mega straszne. Za mną nagle jest hejterka, która mnie tutaj tak lekko przytula. Nie smuć się, ona pisze. I kolejna, pamiętaj, że nie jesteś sam. I teraz zawsze jestem przy tobie. To jest mega mocne, mega mroczne, słuchajcie, jeszcze ten uśmieszek na końcu, to jest naprawdę. I tutaj leżę ja po prostu jako trup, no to jest mega mocne. I teraz tak, a widzicie tutaj w żadną z tych tutaj kolumn nie możemy jakby wejść, bo tutaj mamy tą historyjkę i tu mamy normalnie niewidzialną ścianę, nie możemy dalej przejść, żeby dotknąć tych postaci, ale wyjątek jest tutaj. Tutaj przejść możemy, ale słuchajcie, za tym napisem znajduje się jeszcze jeden napis, czyli YouTube hejterka Ercia. I co to, słuchajcie, oznacza, że ta hejterka Ercia otworzyła kanał na YouTubie i po prostu możemy, słuchajcie, wyszukać tą nazwę w YouTube i dostaniemy jej kanał. I ja już, słuchajcie, wpisałem ten kanał, wyskoczył mi on i ona opublikowała pierwszy film i już wam go pokażę. Aha, i jeszcze przed tym, to słuchajcie, w opisie dam wam link do kanału tej hejterki, jeżeli byście chcieli go sobie znaleźć, bo wiadomo, pewnie z ciekawości będziecie chcieli sobie później sprawdzić, a może być ciężko znaleźć ten kanał, więc po prostu daję wam link w opisie tam do tego kanału. Jak widzicie, ten napis jest w ogóle mega ukryty, tak jakby ona nie chciała, żebym w ogóle widział to, co nie, żeby ktoś to zobaczył. Dobra, a więc przyszła pora, aby pokazać wam ten jej sekretny kanał na YouTubie. No i moi kochani, to jest właśnie ten kanał, hejterka podłoga Ercia, tak się ona nazywa i tutaj opis jedyny to jest Team Hejterka, po prostu. Ma dwie subskrypcje, więc jakieś osoby już ją znalazły. Dam mi suba w ogóle, żeby być, słuchajcie, na bieżąco. Dam też dzwoneczek, żeby, słuchajcie, dostawać powiadomienia, bo muszę jako pierwszy w ogóle dostawać powiadomienia z jej filmów, bo ja, słuchajcie, muszę się orientować, co ona robi. A wy, słuchajcie, zostawcie subika z dzwonkiem na tym kanale, bo to jest bardzo ważne, żeby, słuchajcie, po prostu wiedzieć wszystko najszybciej i zostawcie łapeczkę w górę pod filmem, to jest też bardzo ważne, bo to jest po prostu motywujące takie. Wrzuciła ona pierwszy film, spotkanie z Erciem, 43 minuty temu, więc to jest, słuchajcie, mniej więcej tyle powstał właśnie ten update, czyli niecałą godzinę temu. Trwa on, słuchajcie, minutę i 26 sekund, więc jest on dosyć długi. I teraz tak, opis tego filmu to jest oznaczenie mnie, moich dwóch kanałów, masz 7 dni na usunięcie wszystkich filmów, Ercio. I teraz tak, zobaczmy, jak wygląda ten film. Okej, słuchajcie, to jest w ogóle jakaś animacja, tu jest hejterka, ja tego jeszcze nie oglądałem, co nie? Więc to jest też moja pierwsza reakcja, trochę się tego boję, szczerze, no ale trzeba to sprawdzić, mimo tego, że się boję. Spotkanie z Erciem brzmi dosyć przerażająco, ale dobra, sprawdzamy. Idzie sobie hejterka, Mamy straszną muzykę. Wchodzi do jakiegoś baru, gdzie jestem ja. Co jest grane? Ja jestem jakiś przygnębiony. Co ona zrobi? Jakąś animację, czy o co chodzi? Ja cię mogę. Mega mocne, mega mocne. Ale mam ciarki, ej, dostałem momentalnie ciarki po prostu, jeszcze przez tą muzykę. Co jest? Ona na mnie patrzy, ja udaję, że jej chyba nie widzę. Przybliża się, co jest grane? Wow! Szturchnęła mnie. Co jest? Wow! Wywaliła mnie z baru. Co się tu dzieje? Ej, ona jest jakaś nienormalna, ta hejterka. Co ona za filmy wrzuca? Co to jest? Ruszyłem się. Co ona na mnie stanie? Nie gadaj, że ona sobie normalnie... Co? Co ona zrobiła? Ta hejterka jest jakaś nienormalna. Ej, co jest? Kamera, patrzę na kamerę. I co? A ja leżę taki biedny. Ja nie mogę. Co się tu dzieje? I co? Ona coś zrobi dalej? To już się chyba kończy. Po prostu se poszła? I co dalej? Tyle? Masz 7 dni. Okej, więc ona dała mi po prostu 7 dni, aby usunąć wszystkie filmy z YouTube'a. Oczywiście ja tego nie zrobię, słuchajcie, bo na pewno nie odejdę z YouTube'a i no nie mam tego w planach, na pewno tego nie zrobię. Dlatego, słuchajcie, zobaczymy, co się stanie za te 7 dni. Co ona mi zrobi. Trochę się obawiam, ponieważ, słuchajcie, no ona zna mój adres, co nie? Więc mam nadzieję, że ona do mnie nie przyjdzie. Póki co w sumie mi nawet nie grozi. Ona dosłownie nic nie mówi, co mi zrobi, więc to jest, słuchajcie, też niefajne, ponieważ ja dosłownie nic z tym nie mogę zrobić. Mimo tego, że się boję, to nawet nie mogę jej zgłosić za bardzo, bo ona jeszcze tak za bardzo mi nie groziła w sumie, co nie? Najgorsze jest to, że ona zna ten mój adres, słuchajcie, jeżeli coś, to będę się po prostu chwilowo wyprowadzał z mojego mieszkania i zobaczymy, jak to będzie, no nie wiem. Dawajcie rady w komentarzach, dawajcie znać, słuchajcie, wbijajcie sobie na kanał hejterki, jeżeli chcecie zobaczyć i subskrybujcie ten kanał dzwoneczkiem, to jest naprawdę bardzo ważne, żeby nic nie ominąć, bo to, słuchajcie, da mi takie wsparcie, że po prostu nie jestem w tym sam, jeżeli będę widział, że dużo z was po prostu subskrybuje i że jesteście razem ze mną. Zostawcie łapeczkę w górę i wpadajcie na ercio.pl. Dziękuję.